Побажати вам вічного Духа Святого, усіх потрібних благодати, і хай ваша мамуся буде здорова і тішить вас і нас, і наша небесна Мамуся, Марія, хай заступається за вас і допомагає вам. Усіх вам благодати. І ви нам дуже гарно розповідали про віру, надію сьогодні, про любов, про головну чесноту, яка потрібна нам і тут, і там на небі. Любити Бога, любити ближнього. От, і тому нехай Господь любить вас <смас> і дає вам всі-всі потрібні благодаті від щирого серця і нас усіх приймівці. <плес> Maria, Maria Panie jak ja. No puszki. Ojcze do Bóg święty zapłac. Mama w ciele, chcę się w wielka Wam podziaka i... skończ się pod się Może tak inaczej cykl, własny Ja bym że ta nauka moja, jaka zaraz będzie duży korotek. Bóg od 10-12 chłopców się nie pododepią, bo ja mam duże dziękuję za szczęście. Bo w zawsze asystuje się z takim dużym, dobrym wspomnieniem, bo ja was jeszcze wyprowadzałem służbę, jeszcze w pierwszym miejscu, tam, to było w centrum gdzieś tam, tak? tam, a potem tutaj jak pobudowało, zapamiętałem się, to jednak się rozumiem o nie? Także zawsze, także to tutaj tak ale duże przyjemność. Można wam zostawić, żeby wy w duże w tym tempie z Bożą pomocą przeszli, nie wzrosły tylko i materialnie, ale też i duchowo, żeby ten kamień, w kram, się buduje się, był zawsze zapełniony. I na to przyjmijcie Boże Pałosowienia. Po razu Pałosowienia Radio Maryja, tak? Pan jest z wami. Wszechogutny i miłosny Bóg daje wam łagodę, za wiekiem, jaki z wiarą wspominajcie pierwszy przyjście Jego Syna i oczekujecie Jego przyjście w sławie. Niechaj Gospódz oswietyć was wikłą Spasytyla, że nadchodzi i was swoim błagosławieniem. Niechaj w tym życiu Bóg daj wam wścieki z uwili, radzić z nadziei i rewni z wersji wczynki w lubowi. Amin. Amen. Wy radzicie w przeszłością u w ludzkom udzieli. Niechaj Bóg dać wam radzić z uczestnieniu w wiecznym życiu, który powtórno przyjdzie w usławie. Błagosławienia w Boga. Od i syna i światłowego ducha, niechaj zejdę na was i załóżycie na zawsze Amen. Amen. i dziś myrom chrystowym.